Cześć, Grzegorz Marczak, AntyWeb. Dzisiaj pierwszy odcinek takiej nowej serii What the Fuck dnia, tygodnia albo i miesiąca. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale polski internet dostarcza nam ciągle różnych ciekawych i śmiesznych informacji. I tutaj temat, który pojawił się na Antywebie, dzisiaj idealnie się nadaje, czyli strona podległa pod ministra gospodarki, a strona dokładnie Generalnego Inspektora Informacji Finansowych, która czynna jest jak monopolowy za dawnych czasów, czyli od godziny do godziny. Ta strona była, pozwólcie, że sobie tutaj rzucę okiem, od ósmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści strona internetowa była czynna, ale co jeszcze zabawniejsze, była czynna tylko na Internet Explorerze. Każdy użytkownik, który odwiedził przeglądarkę z Firefoxa, Chroma czy czegokolwiek innego, dostawał komunikat, którego już na stronie nie ma. Komunikat o tym, że musi używać tylko Internet Explorera, bo, bo, bo nie ma weryfikacji czy uwierzytelniania <laughs> ActiveX. Jakieś obłędne, kompletne bzdury. Kiedy o tym napisaliśmy, za chwilę okazało się, że ta strona główna z tym komunikatem już zniknęła i mamy teraz przepiękny błąd czterysta cztery. Zadaliśmy pytanie ministrowi gospodarki, jak tam idzie cyfryzacja podległych mu urzędów, bo z tego co pamiętam w Warszawie bikony niedługo wprowadzimy, natomiast informatyzacja naszych ministerstw wygląda jak w roku dwutysięcznym. I tutaj jeden komentator bardzo sprytnie i złośliwie zapytał jednocześnie pana ministra, czy z błędem roku dwutysięcznego też już sobie poradzili, czy nadal go weryfikują. Pozdrawiamy, ewidentna nominacja do What the Fucka Dnia dla Ministerstwa Finansów. Cześć.
Nieuczciwie, w nieuczciwy sposób dyskredytuje ona, czy, czy też zmniejsza.